Czołem, kochani rodacy. Jakiś czas temu wysłałem do IPN-u pismo, zapytanie, żeby mi udzielili odpowiedzi w związku z tym kłamstwem Lesława Piszewskiego, jakie wypowiedział w sądzie i na podstawie tego sąd kiedyś wydał na mnie wyrok. Mianowicie, co Lesław Piszewski powiedział? Powiedział, że Polacy mordowali Żydów po wojnie, jak wracali do swoich majątków i robiliśmy to tak jak w Jedwabnem. No, kłamstwo na kłamstwie. Ani majątków nie mieli, ani Polacy nie mordowali w Jedwabnem, ani nigdzie. No i takie pytanie wystosowałem do przedstawicieli IPN-u, żeby mi tu odpowiedzieli. No czekam dość długo. Nadal jest cisza. IPN woli tropić <laughs> wypowiedzi jakieś antysemickie tak zwane. No, ostatnio z Grzegorzem Braunem są zaangażowani. No a pomawianie Polaków o mord w Jedwabnym to już w pełni wyczerpuje znamiona popełnienia przestępstwa i to jest mowa nienawiści wobec narodu polskiego, a zarazem tak zwane kłamstwo oświęcimskie, bo Polacy nie mordowali Żydów ani w wojnę, ani po wojnie i myśmy byli ofiarą. No i teraz czekam no dość długo już na to, no nie, na odpowiedź, bo są potrzeby procesowe. Bo na podstawie tego kłamstwa Lesława Piszewskiego sąd kiedyś mnie skazał. To, że skrytykowałem go publicznie, dodając mu tam jakiś epitet, za to kłamstwo, to robią mnie sprawę, a OMZRIK już po prostu zaczął świrować, bo jak złożyli raz zawiadomienie do prokuratury, no to nie mogli się doczekać końca, to złożyli jeszcze dwa razy. Czyli w sumie trzy razy zgłoszenie zrobili, że ja tu Żydów obrażam, bo ja bronię polskiej godności przed Lesławem Piszewskim i tak dalej. Bzdury zupełne, to OMZRIK tworzy w Polsce antysemityzm. No i co jest takiego ciekawego?
Teraz widzimy, komu służy IPN, a Omzrik no, pilnuje kłamstw. Kłamstw między innymi Lesława Piszewskiego, który odpalał świeczki chanukowe z Kaczyńskim, z Dudą, z Komorowskim. To jest Lesław Piszewski reaktywował tą zbrodniczą organizację, masonerię B'nai B'rith w Polsce, która nęka i prześladuje Polaków, wielu Polaków. Przecież B'nai B'rith zakłada sprawy Polakom również. No i Lesław Piszewski, kłamca, który nas obarcza tutaj jakimiś czynami, których Polacy nie zrobili, to za próbę reakcji, i to w sądzie, jest to wszystko nagrane, to oburzenie nawet widowni, jak on to powiedział, że my, Polacy, mordowaliśmy Żydów po wojnie, jak wracali do swoich majątków i robiliśmy to tak jak w Jedwabnem. Czuj duch rodacy. Tak to wygląda. Omzrik, no, czyli Dulkowski i ten świniopas norweski. Tak się chowają za Żydami i znowu odpowiedzialność spadnie na Żydów. No to oni tworzą ten antysemityzm w Polsce, nie Polacy. No i mamy tutaj do czynienia z takim zorganizowanym przestępstwem wobec czci i godności Polaków. Czuj duch rodacy, nie, chyba 27 lipca jest sprawa w sądzie, gdzie będzie przesłuchiwany Lesław Piszewski. Oczywiście jeszcze poinformuję i trzeba będzie przyjść, posłuchać, zobaczyć, co ten kłamca ma jeszcze do powiedzenia. No bo tak, tu się Grzegorza Brauna ściga, a Lesław Piszewski to co? To, czy Hartman, czy taki Konrad Dulkowski, czy inni udający Żydów, to co, konsekwencji nie poniosą? Nowacka? Przecież ta Nowacka wprost powiedziała, że za obozy, polskie obozy zagłady. No co to jest? Co to jest? To jest draństwo skończone, bo myśmy tego nie robili. To jest ta narracja proniemiecka, to jest realizacja układu z Dorotenstrasse. Czuj duch rodacy, czołem Wielkiej Polsce, nie dajmy się i bądźmy tutaj razem.